Na razie wiemy, że będzie realizowany w pierwszej kolejności Y. Zapowiedzi ministra Malepszaka też są takie, że nic z tego projektu nie zostało skasowane, jeśli chodzi o komponent kolejowy. Zobaczymy, ja czekam na Komisję Infrastruktury. Mhm. Natomiast ten Y w tym sensie może być niepokojący, że tutaj znowu jakby trochę zmierzamy w stronę takiego myślenia, że taką kolej dużych prędkości, super wygodną, nowoczesną, dostaną co? No największe aglomeracje. Jednak większość z nas mieszka w miastach mniejszych, miastach małych, średniej wielkości i nie można w ten sposób planować polityki transportowej, wykluczając te osoby, które mieszkają gdzieś indziej niż poza Warszawą, Łodzią, Wrocławiem czy Poznaniem. Duże emocje wzbudziła chociażby zaprezentowana podczas tej konferencji mapa, na której nie ma ani Rzeszowa, nie ma Lublina. Mało tego, w pierwszej kolejności nie było też Katowic, ale szybko poprawiono i te Katowice jednak się pojawiły. Więc ja się nie dziwię, że mieszkańcy tamtych regionów no, zastanawiają się, no to jak to w końcu jest? Będziemy, nie będziemy? Ktoś w ogóle o nas myśli w tej Warszawie? Myślę, że to głęboko też nieuczciwe podejście, że, że zapomina się o tych mieszkańcach, którzy w różnych częściach Polski mm, mieszkają.